Cześć, Pasieka Gromadzyń. Właśnie tu widzę atak kota na pszczoły. Ale zaraz chyba będzie atak pszczół na kota. Moja czarnulka niczego się nie boi. O, to nie jest dobry pomysł. Chodź, uciekaj. No, uciekła, bo już na głowę jej już zaatakowała. Ale jak łapką się atakuje wylotek, no to jest chyba głupi pomysł. Także dzisiaj 11 marca. I chociaż jest zimno, bo jest 8 stopni, to pszczoły latają bardzo ładnie. Bardzo ładnie latają. I mają różowy pyłek. Wszystkie praktycznie, jedną tylko widziałem żółtym, różowy pyłek. Nie mam pojęcia, co to kwitnie. Na różowo. Ale bardzo ładne loty, jak na taką temperaturę. Jest dzisiaj no 8 stopni to jest mało, ale nie ma wiatru. <clears throat> Jest dosyć przyjemna taka temperatura, pogoda. I naprawdę dużo tego pyłku znoszą. Patrzyłem, to właściwie wszystkie. W wszystkich ulach wszystkie mają różowy pyłek. O, jest żółtym. O, proszę zobaczyć, jaki ładny różowy. O, jest i z białym. Także no są różne kolory. Niby nic nie kwitnie, no to początek marca, ale one sobie coś znalazły.